Ostatnia wiadomość. Proces przyszedł pocztą w brązowej kopercie ze znaczkiem forum. Kiedy zobaczyłem nadawcę, uśmiechnąłem się, zanim jeszcze go otworzyłem. Oczywiście, że to będzie on. Po dwóch latach milczenia Daniel znalazł sposób na ponowną komunikację, za pośrednictwem prawników. Akcja dotyczyła szkód moralnych. Oskarżył Laurę o zniesławienie, rozpowszechnianie kłamstw na temat jego charakteru i zrujnowanie jego reputacji zawodowej. Wymienieni świadkowie to dawni wspólni znajomi, ludzie, o których Laura nie miała pojęcia, wciąż z nim rozmawiali. Wartość odszkodowania? Wystarczająco, żeby kupić mieszkanie w Leblon. Laura spokojnie przeglądała gazety, jakby czytała menu. Następnie położył wszystko do szuflady stolika nocnego, obok pudełka z lekami, które zażywał od rozstania. Nie ze smutku, z ulgi. Ponieważ w końcu Daniel zrobił krok, na który czekała. Trzy lata wcześniej separacja była obustronnym porozumieniem tylko na papierze. W praktyce Daniel zamienił ostatnie miesiące ich małżeństwa w pole minowe. S M S Y o trzeciej nad ranem, telefony do rodziców, nieoczekiwane pojawienie się w pracy. Nie zostawisz mnie w ten sposób, powiedział, jakby miłość była długiem, który należy spłacić. Laura zmieniła numer, trasę, życie. Ale zawsze znajdował sposób. Aż do pewnej grudniowej nocy, po kolejnej kłótni na zewnątrz jej budynku, tym razem z krzykami na tyle głośnymi, że zbudziły sąsiadów, Laura straciła cierpliwość. Jesteś brutalnym człowiekiem, Danielu. I wszyscy tutaj o tym wiedzą. Słowa wyleciały jak strzał. Nie planowała ich wypowiadać, ale kiedy zostali wy, nie było już odwrotu. Następnego dnia kierownik budowy wezwał ją na rozmowę. Daniel złożył na policji doniesienie o pomówieniu. Powiedział, że wymyśliłeś wszystko, żeby utrzymać dom, wyjaśnił zawstydzony mężczyzna. Laura sama podpisała papier, potwierdzając każde słowo. To nie był wynalazek. To było przetrwanie. Teraz, mając już wszystko pod ręką, Laura zadzwoniła do prawnika. Chcę, żeby wygrał, powiedział. Kobieta po drugiej stronie linii potrzebowała chwili, żeby zrozumieć. Wygrać? Laura, on prosi o fortunę. A świadkowie? Niech wygra, powtarzał. Ale chcę, żeby proces był publiczny. Aby zeznania zostały przepisane. Aby wszystko stało się dokumentem. Prawnik milczał przez długą sekundę. Potem się roześmiał. Zrozumiałem. Proces trwał sześć miesięcy. Daniel przychodził na wszystkie przesłuchania w nienagannym garniturze, uśmiechając się do dziennikarzy, którzy stopniowo zaczęli się pojawiać. W końcu na pierwszych stronach gazet pojawił się proces o zniesławienie, w którym brał udział odnoszący sukcesy dyrektor i wymknięta spod kontroli była żona. Ale Daniel nie liczył na jeden szczegół. Laura niczemu nie zaprzeczała. Tak, powiedziała, że był agresywny.
I tak, udowodniłaby to. Pierwsi zeznawali świadkowie Daniela. Przyjaciele, którzy przysięgali, że nigdy nie widzieli żadnego agresywnego zachowania. Współpracownicy opisali go jako człowieka rodzinnego, zniszczonego przez byłą żonę. Wysłuchano nawet psychologa, którego umówił w celu potwierdzenia jego emocjonalnych cierpień. Potem przyszła kolej na świadków Laury. Pierwszą była sąsiadka z trzeciego piętra, która opowiedziała, jak w nocy słyszała odgłosy rzucania przedmiotów o ścianę i płacz kobiety. Drugi to przyjaciel z dzieciństwa, który był świadkiem odcinka, w którym Daniel rozbił telefon komórkowy Laury o podłogę restauracji, ponieważ długo nie odbierała jego telefonu. Trzecim był portier budynku, w którym mieszkali, który pamiętał moment, gdy Laura wybiegła we wczesnych godzinach porannych, z czerwoną twarzą i podartą bluzką. A potem przyszło świadectwo, którego Daniel się nie spodziewał, świadectwo jego własnego brata. Zawsze wiedziałem, że ją pokonał, powiedział mężczyzna, wpatrując się w swojego starszego brata. Ale poprosiła, żebym się w to nie mieszał. Aż pewnego dnia przestała pytać. Na sali panowała tak gęsta cisza, że nawet sędzia wydawał się uduszony. Daniel przegrał sprawę. Nie tylko przegrał, sędzia nakazał mu zapłacić Laurze odszkodowanie za szkody moralne, tym razem udowodnione. Gazety, które wcześniej spekulowały na temat mściwej kobiety, teraz wydrukowały: kierownik zostaje skazany za przemoc domową po procesie przeciwko byłej żonie. W dniu ogłoszenia wyroku Laura była na balkonie swojego nowego mieszkania i piła kawę. Zadzwonił telefon. To był nieznany numer. Masz, czego chciałeś, powiedział Daniel ochrypłym głosem. Gratulacje. Nie odpowiedziała. Słyszała jego oddech po drugiej stronie, ciężki, jakby niósł coś, czego nie mógł puścić. Dlaczego nie zgłosiłeś mnie wcześniej? Zapytał w końcu. Laura spojrzała w niebo, gdzie zaczęły formować się pierwsze chmury deszczowe. Ponieważ sprawiedliwość to nie tylko kara, powiedział. Czasami wystarczy poczekać, aż facet powiesi się na własnej linie. I rozłączył się. Telefon upadł na jasny drewniany stół, odbijając się słabym echem w ciszy mieszkania. Laura nie poczuła ani ulgi, ani triumfu. Tylko głębokie zmęczenie, jakby latami niósł kamień, a kiedy go puścił, odkrył, że ciężar wciąż tkwi w jego kościach. Na zewnątrz deszcz zaczął padać grubymi płatami, uderzając w liście drzew rosnących na ulicy. Wstała, zamknęła szklane drzwi na balkon i oparła czoło o zimną framugę. Pamiętała, kiedy Daniel po raz pierwszy podniósł na nią rękę policzek tak szybki, że nie zdążyła nawet zareagować, tylko po to, by poczuć metaliczny smak krwi na ustach. Płakał wtedy i przysięgał, że to się nigdy więcej nie powtórzy. I uwierzyła. Zawsze wierzyłem. Teraz, patrząc na rozmazane odbicie w oknie, Laura rozpoznała w kobiecie obcą osobę.
Nie tylko z powodu prawie niezauważalnej blizny nad brwią, ani z powodu oczu, które nie spuszczały się już przed spojrzeniami innych ludzi, ale z powodu bezruchu, który panował w jego klatce piersiowej. To nie był spokój, jeszcze nie. Było to coś bliższego pewności, że niektórych bitew nie wygrywa się krzykiem, ale uporczywym milczeniem. Daniel odłożył słuchawkę i wypuścił urządzenie z palców. Znajdował się w pustym biurze firmy, którą był zmuszony opuścić, z pudłami ułożonymi pod ścianą jak grobowcem rozpadającego się życia. Wyrok nie miał wyłącznie charakteru finansowego, to był koniec fasady. Jego wspólnicy, którzy wcześniej śmiali się z jego żartów i ignorowali plotki, teraz unikali go na korytarzach sali sądowej. Matka, która zawsze go broniła zawzięcie, wysłała mu suchą wiadomość: dokonałeś wyboru. Nalał sobie szklankę whisky, ale płyn palił się bez podgrzewania. Pamiętał Laurę, która miała dwadzieścia dwa lata, śmiała się na tylnym siedzeniu samochodu, a jej włosy rozwiewały się nad autostradą. Przypomniał sobie, jak łatwo było wywołać jej uśmiech i jak z czasem coraz łatwiej było doprowadzić ją do płaczu. Nie było dokładnego momentu, w którym wszystko się zmieniło, po prostu powolna erozja, jak przypływ ścierający kamień. Prawnik powiedział jej, że może się odwołać, że odszkodowanie jest nadmierne, a Laura wykorzystuje sytuację. Ale Daniel wiedział, że nie chodzi o pieniądze. Chodziło o coś znacznie prostszego i znacznie bardziej okrutnego. Udowodniła, że nie jest nietykalny. Trzy miesiące później Laura otrzymała kopertę bez adresu zwrotnego. Wewnątrz stare zdjęcie ich obojga na plaży, ich twarze młode i niepozorne oraz notatka: przepraszam. Nic więcej. Nie wiedziała, czy to było szczere, czy tylko kolejna próba złagodzenia własnego poczucia winy. Trzymał zdjęcie w szufladzie wśród dokumentów i wspomnień, które już tak nie bolały. W tym samym okresie rozpoczęła pracę nad projektem mającym na celu wsparcie kobiet w podobnych sytuacjach. To nie była terapia, to nie była sprawiedliwość, to była po prostu przestrzeń, w której mogli porozmawiać bez przeszkadzania, gdzie słowo wina nie należało do nich. Czasami pod koniec spotkań Laura patrzyła na te kobiety i widziała fragmenty siebie, strach, wstyd, złość. Ale dostrzegła też w sobie coś, czego dostrzeżenie zajęło jej lata, możliwość pójścia do przodu bez dźwigania ciężaru przeszłości jak krzyża. Daniel z kolei przeprowadził się do małego miasteczka na wsi. Kupił skromny dom nad brzegiem rzeki, gdzie szum wody zagłuszał ciszę. Nie było już spotkań, kolacji biznesowych, nie było już zachwytów ze strony innych. Stopniowo nauczył się gotować, podlewać rośliny i słuchać. To nie było odkupienie. Po odebraniu wszystkiego innego zostało tylko to: człowiek, stół, okno otwarte na deszcz. Któregoś popołudnia, sprzątając półkę z książkami, znalazł książkę, którą dostał od Laury wiele lat wcześniej. Miłość w czasach zarazy. Przekartkował pożółkłe strony i zatrzymał się na podkreślonym fragmencie. Problem z małżeństwem polega na tym, że kończy się ono każdej nocy po kochaniu się i zaczyna od nowa następnego ranka.
Zamknął książkę i odłożył ją z powrotem, nie wiedząc, dlaczego to zdanie, które wcześniej wydawało mu się romantyczne, teraz zabrzmiało jak ostrzeżenie. Wiele lat później w zatłoczonej kawiarni w centrum miasta Laura zobaczyła znajomą twarz. To siostra Daniela, Klaudia, przywitała ją nieśmiałym machnięciem ręki. Nigdy nie były ze sobą blisko, w końcu Klaudia zawsze postrzegała Laurę jako intruza w rodzinie, ale czas i okoliczności złagodziły granice. Słyszałam, że masz się dobrze, powiedziała Klaudia, mieszając cukier w kawie, tak naprawdę jej nie dosładzając. Tak, i odpowiedziała Laura bez goryczy. A ty? Żyjący. On, Klaudia zawahała się. To już nie ta sama osoba. Laura nie zapytała, co to oznacza. Nie chciałam wiedzieć, czy Daniel odnalazł spokój, czy nadal zmagał się z duchami, które stworzył. Poprawiła torbę na ramieniu i uśmiechnęła się lekkim, prawie niezauważalnym gestem. Czasami po prostu potrzebujemy czasu, aby przewrócić kolejną stronę. I tymi słowami pożegnała się, zostawiając Klaudię z rachunkiem i pytaniem bez odpowiedzi. Na ulicy światło słoneczne przebijało się przez liście drzew, rysując na ziemi ruchome cienie. Laura szła powoli, czując na twarzy ciepłe powietrze. Nie było już złości, tęsknoty, nie było potrzeby nikomu niczego udowadniać. Była tylko teraźniejszość niedoskonała, niekompletna, ale twoja. I po raz pierwszy od długiego czasu to wystarczyło.